Udaj się alarmowo, Boguszów Gorce, ulica Szkolna, zadymienie mieszkania w budynku wielorodzinnym, wyjedź dwoma zastępami, odbiór.
W byciu strażakiem najważniejsza jest odwaga.
Lubię pomagać innym.
Ratować innych zdrowie, życie, mienie. Chyba najbardziej to mnie wciągnęło.
Myślę, że w pracy strażaka najważniejsza jest wytrzymałość fizyczna, ale bardzo ważna też jest wytrzymałość psychiczna.
Spokój, opanowanie i umiejętność przewidywania także, myślenia za siebie oraz za innych.
Że oddanie społeczeństwu.
No i mieć też to coś w sobie.
Determinacja i też praca zespołowa.
Ratować. Krótko na temat.
Największą satysfakcję w naszej służbie daje mi taka ulga w oczach ludzi.
Poczucie tego właśnie, że robię coś ważnego.
Można pomóc innym ludziom.
Największą satysfakcję w służbie Straży Pożarnej daje mi to, że mogę pomagać innym.
Satysfakcja, że się kogoś uratuje.
Straż za 10 lat wyobrażam sobie bardzo podobnie jak teraz.
Może kiedyś pożary będzie gasiła sztuczna inteligencja albo drony.
Nasza technika wejdzie na wyższy poziom. Teraz nawet już mamy drony w naszej jednostce.
Do młodych osób kieruję takie słowa, że jeżeli chciałbyś zostać strażakiem, myślisz o tym, no to warto by było naukę zacząć jak najszybciej.
Na pewno zostanie strażakiem to jest super rzecz.
Jeżeli chcą naprawdę pomagać innym, to nie znajdą lepszego miejsca.
Nie będzie tylko hobby, tylko część twojego życia.
Jeżeli chciałbyś robić w życiu coś pożytecznego, to OSP jest dobrym wyborem.
80 lat Ochotniczej Straży Pożarnej w Boguszowie to 80 lat tradycji, to 80 lat ratownictwa, to 80 lat na straży bezpieczeństwa mieszkańców naszego miasta i jego okolic. To nie są puste karty historii, to historia zapełniona ludzkimi nieszczęściami, to historia zapełniona naszym poświęceniem, naszą działalnością, naszym działaniem na rzecz ludzi. Bardzo dziękuję wszystkim, z którymi mam okazję współpracować teraz, z którymi miałem okazję współpracować wcześniej. Bardzo się z tego cieszę, że jesteśmy tu wszyscy razem. Bardzo się cieszę z tego, że jesteśmy przy jednym stole. 80 lat kontynuujemy tą tradycję, kontynuujemy tą historię. Robimy to na bardzo wysokim poziomie. Od 2014 roku, kiedy jednostka włączona została w struktury Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, cały czas pniemy się ku górze. Nowoczesny sprzęt, nowoczesne samochody, nowoczesna technologia, która wkroczyła do ratownictwa, cały czas jest wdrażana także do naszej jednostki. Cały czas podnosimy swoje kompetencje, podnosimy swoje kwalifikacje, a wszystko to po to, żeby mieszkańcy naszego miasta mogli czuć się bezpiecznie.
Bardzo Wam dziękuję za to, szanowni strażacy, szanowne druhny i druhowie. Bardzo Wam za to dziękuję, że jesteście, że trwacie i mam nadzieję, że to nie jest koniec, a to dopiero początek. Początek pięknej historii, którą tworzyliśmy, tworzymy i tworzyć będziemy. Że jednostka nadal się będzie rozwijać, będzie działać skutecznie, zawsze będziemy nieść tą pomoc, że nigdy żaden mieszkaniec naszego miasta nie zostanie bez pomocy, że zawsze wóz wyjedzie do akcji, kiedy będzie taka potrzeba. Tego życzę sobie, tego życzę Wam i tego życzę naszym mieszkańcom. Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. Szczególne podziękowania kieruję do naszych rodzin, do naszych bliskich. To dzięki Wam jesteśmy tutaj, to dzięki Waszemu wsparciu po każdej akcji, wracając do domu, wiemy, że nie jesteśmy z tym sami. Dziękuję Wam za to, że nas wspieracie, dziękuję Wam za to, że z nami jesteście, że możemy na Was liczyć w każdej sytuacji i o każdej porze dnia i nocy. Podziękować chciałem także wszystkim, którzy wspierają nas w tej codziennej strażackiej służbie. Dziękuję wszystkim instytucjom, wszystkim członkom wspierającym, wszystkim, których nie widać przy akcji, ale są z nami każdego dnia, wspierają naszą działalność i to dzięki nim ta straż dalej się rozwija.